Także siemanko, z tej strony Vero, jestem chory, więc sorry jak czasem zakasłam, od razu wam mówię. Na samym początku oczywiście skinek do wygrania dla was, łapka w górę, subek, komentarz, jeżeli chcecie sobie zgarnąć skina. Pamiętajcie, że klikając tutaj w tym miejscu kodzik Vero, ty macie dziesięć procent depozytu, dwa ziko na start. Odnowiłem wam konkursik na U S P Kill Confirmed, bo był od stycznia, więc macie, słuchajcie, naprawdę dziewięć mocarnych giveawayków do zgarnięcia. Jutro może dodam jakiś dziesiąty, ale chciałbym, żeby po prostu jak najszybciej ktoś wygrał tą kostkę Kukri Knife Case Hardened, więc kodzik Vero E T, mm, chyba więcej wam nie muszę tłumaczyć. No łapka, subek, komentarz to są jasne sprawy, a my dzisiaj wlatujemy sobie na grubości e, i na grubasa, bo otwieramy sobie trzy razy skrzynkę Porcelain Case, chyba że dropni nam mm, jakieś główienko, no to nie idziemy tak szaleć, ale A W P cmyk jak najbardziej, jest to fenomenalny traf, więc już wiemy, że jest dobrze, już wiemy, że jest dobrze. E, no tutaj jest troszkę gorzej, ale tamta skrzyneczka na szczęście nas ładnie uratowała, więc to sobie sprzedajmy. W sumie nie jest zła ta kostka, bo myślałem, że jest tańsza. No i tu jeszcze chyba najgorszy traf teraz, bo kałaszek chyba tylko Factory New by coś tam mm, dał, e, ale swoją drogą, no to dobrze i tak, i tak dobrze, bo ładnie, kurczę, to wszystko nam się tutaj ułożyło. W takim razie, no to Porcelain Case'ik, trzech graczy. Dzisiaj lecimy sobie naprawdę z grubymi case'ami. Dzisiaj lecimy sobie naprawdę z grubymi case'ami i będziemy próbowali wygrać fajne skinki, więc zobaczymy, czy się uda. Bot Adrian, Bot Rosso. No i sprawdzamy, jak to się potoczy. Sprawdzamy, jak to się potoczy. Oj, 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 ta środkowa koska chyba najlepsza. Niestety, niestety na underdogu by się udało, tak to się nie udaje. W takim razie teraz zrobimy naprawdę mocny myczek, ponieważ zagramy sobie coś takiego. Zagramy sobie coś, nie, nie stać nas na coś takiego, to zagramy sobie coś takiego, trzech graczy, standardowy trybek. No proszę bardzo o tego jednego battla, no bo jak nie będzie, no to będzie lipka. Będzie lipka, w takim razie no trzymajmy teraz kciuki, trzymajmy teraz kciuki, żeby jednak ten batelek poleciał teraz w naszą stronę. Okej, jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Aj, myślałem, że jest lepiej, myślałem, że jest jednak lepiej, widzowie. A niestety dobre stany im wyleciały i my to chyba przegrywamy. Nie, czekajcie, jest, mamy to, mamy to, mamy tego batla, na szczęście, zobaczcie, jak tu było blisko. Zobaczcie, jak tu było blisko, dobra, możemy sobie to selnąć, jest ładnie, jest ładnie, udało się tego mm, bateleczka zgarnąć. W takim razie trzeba chyba te sloterki uruchomić, trzeba chyba te sloterki dzisiaj uruchomić i sześć razy sloterek, trzech graczy, czterech graczy i trybek szaret. Trzech graczy, czterech graczy, przepraszam, czterech graczy i trybek szaret. E, Teoretycznie jeden sloter jest już dobrze, jakby wyleciały dwa slotery, byłoby naprawdę bardzo dobrze, więc, więc oby tak się wydarzyło, oby tak się wydarzyło. Mm, no, trybek szaret, czyli wszyscy dzielimy jakby pomiędzy siebie wygraną. E, zobaczymy, czy się opłacało wziąć trybek szaret, czy można było zagrać na standardowym trybie. No zdenerwuję się, jak tylko mi dropnie ten sloter, bo by był tylko dla nas. E, no ale zobaczymy, za chwileczkę zobaczymy. Okej, no na razie powiem wam szczerze, że jest tragedia. Na razie szczerze wam powiem, że jest tragedia. E, czy dalej tak będzie? No zobaczymy. No jest Bowie, więc jest Bowie, więc już coś tam po dwie stóweczki jakiś skinek będzie, no ale my nie po to tutaj tego battla zrobiliśmy, zrobiliśmy tutaj tego battla, żeby tutaj ten sloterek nam wyleciał, a sloterka jak nie było, to nie ma i chyba nie będzie, chyba nie będzie. Fatalny battle, no ten battle naprawdę fatalnie. Dostajemy Dark Blossom, o Boże, jakby nam takie coś wydropiło, tysiąc, milion pięćset tysięcy, milion pięćset tysięcy tych monet.
O mój Boże, to byśmy dostali lora, to byśmy dostali praktycznie tego lora. Ja pierdzielę, że to nie siadło, widzowie, że to nie siadło dla nas, masakra. Masakracja. Dobra, no to słuchajcie. Randomowy battle też musi wlecieć, czyli skrzynki, słuchajcie, każdy po jedna. E, każda skrzynka po jednej, że tak powiem. E, no i <coughs> mówiłem właśnie o tym. Zobaczymy. O kurde, Felek, zobaczcie, od razu jacyś tutaj wariaty do nas dołączyli, więc standardowy trybek i zoba-, oj, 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 ale początek, ale początek dla tego gościa na środku. Case Hardened Minimal Wear, jakby to nie był jeszcze Minimal Wear, spoko, no tak, to naprawdę mocarny początek u tego zia-, zawodnika. No ale spokojnie, bo to jest jeszcze wszystko do odrobienia, to jest jeszcze wszystko do odrobienia. Bo są naprawdę trzy mocne skrzynki, są naprawdę trzy mocne skrzynki, no ale tak to my tego nie odrobimy. Chociaż lekko, chociaż lekko, no jakby jakiś jeden mocarny skinek dla nas, ajajaj, poleciał, to może by się udało. No liczyłem na tą skrzynkę Radiation, szczerze, li-, liczyłem na tą skrzynkę Radiation, no tak to nie ma szans, tak to nie ma szans i niestety ten battle nie jest dla nas. E, w takim razie, no będzie trzeba coś tu fajnego wykombinować, no bo nie jest za dobrze, nie jest, widzowie, za dobrze. E, I szczerze mówiąc, ja bym sobie tego Radiationa zagrał, ja bym sobie tego Radiationa tutaj zagrał na battlu. No i liczył na szczęście, liczył na szczęście, no bo słuchajcie, to zależy wszystko od szczęścia, więc zobaczmy, czy jakiś fajny skinek będzie, czy nie będzie jakiegoś fajnego skinka. E, no i co, ostatnio był streamek w ogóle na YouTubie, rozdaliśmy trochę skinów, więc jak widzicie, mm, myślę, że raz w tygodniu takiego streamka będziemy sobie robić, może dwa razy w tygodniu, e, żeby było, żeby było co oglądać. No początek tutaj fatalny dla nas, początek fatalny dla nas, bo od razu rękawice dla bota Rosso sobie wjeżdżają, ale ta A W P-czka jest dobra, jest dobra A W P-czka, więc coś tam się zbliżamy, coś tam się zbliżamy. I oby teraz nam tak ładnie właśnie dropiło. Oj, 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 no fatalny stan tego Nuclear Threata. No szkoda, szkoda, oj, no i znowu to, o Boże, Emerald Quartz to jest tyle warte, widzowie? Serio? Taka C Z-ka jest tyle warta? Kto takim gównem w ogóle gra? Kto takim gównem w ogóle gra, widzowie? No, no, no patrzcie, druga. Ja pierdzielę, takie gówno jest tyle warte. No, no przegrywamy, przegrywamy tego battla. No jest dzisiaj peszek, szczerze mówiąc jest dzisiaj peszek, ale ja powiedziałem, że dzisiaj robimy mocny materiał, bardzo mocny materiał. Dlatego ja sobie to sprzedaję wszystko i, i co? I albo będziemy, kurde, się cieszyli, albo będziemy, e, smutni po dzisiejszym odcinku, więc GameStone'ik sobie leci. No dobra, jest pierwsza kostka średnia, mogło być gorzej, wiadomo. Factory New chociaż wydropiła, więc tyle dobrego. Druga próba, oj, Factory New, proszę, proszę, niech będzie Factory New, Factory New, no niech będzie Factory New, niech będzie Factory New, dobra, jest git, więc na razie git. I teraz dajmy sobie tak, to sobie musimy pyknąć. I teraz sprzedamy sobie to, a nie, to tysiąc pięćset, to nas nie będzie stać na tamtą. Ale dobra, jest porcelan za to, porcelan za to jest do otworzenia, więc jakiś dobry traf, ja pierdzielę, digielek. No niestety dzisiaj, szczerze, odcineczek, że tak powiem, No nie za dobrze nam wyszedł, nie za dobrze nam wyszedł ten odcineczek, ale spróbujemy na jakimś farcie jeszcze coś mocnego tutaj zrobić, więc niech będzie ten sloter, cztery graczy, standardowy tryb, jedna skrzynka, jedna szansa na slotera i na to, że odcinek będzie udany, więc zobaczymy, zobaczymy, może tak się wydarzy, może tak się wydarzy, byłoby naprawdę pięknie, byłoby naprawdę, widzowie, pięknie. No, zobaczmy, dawajcie slotera, niestety, niestety, niestety nie mamy, ale dobra, w takim razie jeszcze to sto siedemdziesiąt siedem zikaczy mamy w posiadaniu. No to za sto siedemdziesiąt siedem zikaczy, Vaporwavik, cztery graczy, no i co? No i może jeszcze tutaj by coś dropnęło fajnego, kto wie, kto wie. Może coś ładnego tutaj nam się uda trafić, zobaczymy, zobaczymy widzowie za chwileczkę. Bierzemy kosteczki, Bot Emily, bot Michael, bot Isamu, no i sprawdzamy, czy będzie coś, czy nie będzie nic. Let's go. Aj, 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 aj. No. Jest... No jest średnio, jest średnio, a jeżeli ole, ale jeżeli odcinek wam się spodobał, no to łapa w górę, subek i siemanko.